Żurek, rosół, barszczyk czy też zupa pomidorowa. Drodzy Państwo, oferujemy również duży wybór słodkich i słonek przekąsek, napoje.
Antalya. No powiem ci, że to jest to mało. Piękne ma krajobrazy. A Istanbul ma najlepsze. Jest, bo ładnie prowadzi samolot, nie było. Szybciutko.
Okej, mała zajawka dla Ciebie. Co tutaj jest, jak tutaj jest, jak tutaj sobie dojechałem. Także oczywiście szkolimy się koralowo jak zwykle, no bo gdzie by inaczej. Ja zapraszam Cię do oglądania filmu, to, który Ci obiecałem, a ja idę sobie coś fajnego przekąsić. Pozdrawiam. No spokojnie, na pewno się tu nudził nie będę. Powiem szczerze, tu naprawdę jest co robić, nie ma nudy, a jak zauważyłeś, w ogóle nie ma ludzi. Jest przepięknie. Bliżej dla dzieci. To lecimy, lecimy. E, także ja już jestem z Tobą. Także króciutki tam urywek z przelotu, ze wszystkiego i tak dalej. Mniej więcej co to jest u mnie. No ale wiesz, jak Turcja, Turcja generalnie jest mocno wypasiona, więc a Koral nie pozwala sobie na to, żeby to było w słabych hotelach robione, więc mamy pięć plus gwiazdek, ultra all inclusive, mamy full wypas największy na świecie, jaki jest chyba. No, rewelacja. Po prostu też hotel fajny, chociaż byłem w lepszych, co prawda. Tak mogę króciuteńko powiedzieć, ponieważ pozwiedzałem troszeczkę byłem, ale nie przyciągając, idziemy, idziemy zgodnie z tematem, więc jak to zrobić za darmo? Jak nie oglądałeś mojego ostatniego filmu, to musisz do niego po prostu wrócić, żebyś też wiedział, o co chodzi. Więc e, nie przyciągamy, nie trener, nie coach, nie lekarz, e, lecimy prosto z tematem, więc e, jak zrobić to za darmo, żeby nie płacić za pewne rzeczy? Da się to zrobić, chociaż mówiłem ostatnio, że większość ludzi jak nie płaci, to i tak nie uszanuje. Niestety tak się zdarza, tak jest. Ja jestem osobą, która potrafi uszanować, ale lecimy z punktami. E, konkretne przykłady i podam ich tylko kilka. Ostatnio mówiłem o siłowni, sportach walki, basenie i tak dalej, o biznesie i tak dalej. Oglądnij ostatni film. Ja ci go tutaj wklejam.
Jeżeli nie oglądałeś, to czym prędzej to zrób, żebyś wiedział mniej więcej, o co w tym filmie chodzi. Czyli jak zrobić to za darmo. Lecimy. Siłownia. E, ostatnio mówiłem właśnie, łyczek, coś pięknego, mm, coś pysznego. E, o siłowni, o tym, żeby sobie wziąć trenera personalnego, żeby za to zapłacić i tak dalej. Jak to zrobić za darmo? Będę krótko mówił. Po prostu podejść do człowieka, który się na tym zna, który dobrze wygląda i po prostu poproś go po prostu o pomoc. Niech ci pokaże, zrób kilka ćwiczeń przy nim i zacznij to robić. Takich ludzi na siłowniach jest pełno. Nie musisz brać trenera personalnego, jak nie chcesz, możesz się tego po prostu nauczyć za darmo. Tyle w temacie. Drugi punkt, znaczy nie drugi punkt, tylko podpunkt, sporty walki. Dokładnie to samo, ale też poproś kogoś, kto już się trenuje dłużej, na pewno kogoś takiego znajdziesz. Ktoś, kto naprawdę ma o tym pojęcie, jeżeli go poprosisz, na pewno ci w tym po prostu pomoże za darmo, bezinteresownie. Nawet zrobi to z przyjemnością, popatrzy, czy dobrze, dobrze wyprowadzasz ciosy, czy dobrze się skręcasz, czy cokolwiek i ucz, ćwicz po prostu bez praktyki, nie będzie nic. Tyle, krótko. Basen. Moi drodzy, no basen to jest taka prosta sprawa. Ja biorę prywatne lekcje, ponieważ ja już jestem starszy, mam stare nawyki i tak dalej, więc ja potrzebuję, żeby ktoś po prostu przy mnie był i stać mnie na to, żeby komuś zapłacić, więc chcę to zrobić. Jak to zrobić za darmo? Wystarczy, że idziesz na basen, poprosisz ratownika. Ja to często robiłem. Poprosiłem ratownika, on stał, patrzył na mnie bezinteresownie. W większości ci ratownicy i tak siedzą na tych słupkach, nie mają co robić, więc ci po prostu z nudów po prostu pomogą. Również drugim sposobem jest to, żeby zobaczyć, jak się dzieci uczą. Przychodzisz na basen, kiedy dzieci mają lekcje i po prostu patrzysz, jak dzieci robią to, to, tamto i uczysz się razem z nimi, stajesz obok i uczysz się po prostu tego, co one. Proste? Proste. Tak się można nauczyć basenu. Chociaż jakby te wszystkie techniki, które Ci tutaj mówię, które są za darmo, jakby no nie oszukamy tego, że faktycznie raz na jakiś czas jednak dobrze zerknąć do tej samej osoby, która Ci pomogła, albo wziąć faktycznie jedną godzinkę personalną, żeby ktoś sprawdził, czy faktycznie robisz to dobrze. E, wiedza na YouTube. Moi drodzy, dzisiaj możesz wszystkiego nauczyć się na YouTubie. Totalnie wszystkiego. No praktycznie nie ma dzisiaj rzeczy, której po prostu nie ma, tak? Większość programów rozwojowych, kursów różnego rodzaju i tak dalej, to jest wiedza, która jest na YouTubie. Tylko wiesz, czym te kursy się różnią? Jak mnie śledzisz, oglądasz moje filmy, one się różnią tylko i wyłącznie tym, że co? Tylko i wyłącznie tym, że co? Że są pokładane w jedną całość, w jednym miejscu są po prostu i to jest ta różnica. I nic więcej. Tutaj nie ma, nie ma tutaj nic więcej, żadnej różnicy. Tyle. Mamy wiedzę, mamy biznes. Moi drodzy, jak biznesu się nauczyć? Albo rozmowa z właścicielem. Jeżeli ktoś podejdzie do ciebie, a ty jesteś właścicielem, nie wierzę, że też od razu każdego skasujesz, na pewno będziesz chciał komuś pomóc, coś fajnego doradzić i tak dalej, ale również większość tej wiedzy biznesowej jest na YouTubie. Tylko trzeba poświęcić czas, trzeba chcieć po prostu coś więcej od życia i coś chcieć zrobić. Nie musisz wy-, wy-, kupować jakichś kursów, szczerze? Powiem Ci uczciwie, ja wykupiłem tych kursów różnych mnóstwo, mnóstwo je przerobiłem. Nie ma nic nowego, nie ma nic nowego, czego nie ma na YouTubie, nie ma. Tylko że jest to po prostu pokładane w całość i nie musisz skakać z jednego na drugi i masz to po prostu w jednym miejscu. To jest tylko i wyłącznie ta różnica. Ale na YouTubie jest generalnie wszystko. Wszystko, jak nie, to idziesz, pytasz jakiegoś właściciela firmy i rozkręcasz mega gruby biznes i tyle w temacie. Nawet jak już masz biznes, a nie kręci albo coś chcesz naprawić, to też to możesz po prostu zrobić. Lecimy dalej.
Remont na przykład. Remont. Taki przykład dla Ciebie. Remontu, bo chcesz zrobić płytki w łazience, chcesz panele położyć, nie umiesz. Pierwszą możliwą rzeczą, gdzie się tego możesz nauczyć, jest to YouTube. Po raz kolejny. Wszystko jest dzisiaj w internecie, ale tutaj głównie mówię o YouTubie, bo masz konkretny film, jak się kładzie płytki, kafelki, czy cokolwiek, jakiś remont, jak się maluje i tak dalej. Czegokolwiek nie wiesz, ładujesz na YouTube i masz tam filmy instruktażowe, po prostu nie da się tego nie zrobić. Ja pochodzę z bud-, z budowlanki, że tak nazwę, bo zajmowałem się tą branżą dziesięć lat, ale ja nigdy nie byłem wykonawcą, a mój cały dom generalnie oprócz dużej łazienki zrobiłem płytki, podłogi, praktycznie wszystko zrobiłem sam, malowania, takie rzeczy zrobiłem sam. Dlaczego? Bo zaoszczędziłem mnóstwo pieniędzy, a gdzie się tego nauczyłem? Na YouTubie. Jak czegoś nie wiedziałem, pisałem, dzwoniłem do moich kolegów albo zapraszałem moich kolegów i to jest drugi taki punkt dla Ciebie, gdzie szłem do kolegi i mówię, słuchaj, dasz mi za godzinę tyle, ile mi dasz, albo po prostu będę u Ciebie pracował za darmo, bo się po prostu tego chcę nauczyć. Ale lepiej wziąć pieniądze, tak? Nie dość, że zarobisz, to jeszcze się czegoś nauczysz. Idziesz, układasz przez trzy cztery dni panele, wiesz jak to się robi, dziękuję. Układasz sobie w domu. Nie dość, że zarobiłeś parę stówek dodatkowo, to jeszcze wiesz jak to zrobić. Czy to płytki, czy remont jakikolwiek. I oczywiście te wszystkie przykłady, które Ci podaję, odnieś do każdej w ogóle sfery życia. No i oczywiście moja ulubiona, e, moja ulubiona technika to jest barter. Uwielbiam się w barterze rozliczać z kimkolwiek. Ktoś coś ma dla mnie, kosztuje coś tam pięćdziesiąt złotych, to zróbmy to, zamieńmy to, załóżmy, o, masz moją książkę, wybierz sobie jedną z moich książek przykładowo, proszę bardzo, pyk, wybierasz sobie, mamy rozliczenie, tak? Ktoś potrzebuje coś ode mnie, albo ja od kogoś, wymieniamy się w barterze w inny sposób. On potrzebuje po prostu mojej dorady, korzysta z mojej konsultacji, moja konsultacja kosztuje tyle i tyle, jego usługa kosztuje tyle i tyle. I albo rozliczamy to w barterze, albo ktoś komuś dopłaca. Proste. Czyli mamy, reasumując, e, siłownia, sporty walki, basen, e, wiedza YouTube, biznes, YouTube, e, z właścicielem rozmowa, remont, barter, wszystko. Zastosuj tylko te kilka technik. To jest drugi punkt dla Ciebie. Zastosuj to w życiu i to wszystko. Jeżeli to zastosujesz w życiu, wystarczy Ci. Masz większość rzeczy za darmo i osiągasz naprawdę mnóstwo rzeczy w swoim życiu. Tyle. Pozdrawiam Cię. Obserwuj mnie na moim profilu wszędzie, bo będę Ci wrzucał tu ze szkolenia, co się dzieje. Jest to międzynarodowe szkolenie, na którym jest prawie tysiąc osób, ale nie wszystkich, tylko wybranych osób. Z samej Polski czuję się wyjątkowo, ponieważ jest, uwaga, piętnaście osób z Polski tylko. Ja jestem w tych piętnastu osobach. Nie każdy tutaj mógł być. Ja akurat miałem tą możliwość, więc dlatego tutaj po prostu jestem. Więc międzynarodowe szkolenie z międzynarodową, ogólnoświatową firmą, firmą, z którą współpracuję sześć lat. Jeżeli chcesz więcej, wejdź na stronę w w w kropka robert chuchro kropka p l. Masz jakieś pytania o firmę albo cokolwiek, napisz do mnie, zapytaj się mnie. A tymczasem obserwuj mnie i widzimy się w piątek. Pozdrawiam serdecznie. Hej.